Lubczyk to roślina wieloletnia, która nie tylko wzbogaci smak Twoich potraw, ale też z roku na rok rośnie coraz piękniejszy, bez wielkiego wysiłku z Twojej strony. Najlepiej rośnie w pełnym słońcu lub lekkim półcieniu. Wybierz miejsce z żyzną, głęboko uprawianą glebą, która dobrze trzyma wilgoć, ale nie jest podmokła. Lubczyk ma silny system korzeniowy, więc warto zostawić mu przestrzeń sześćdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów między sadzonkami. To są młode sadzonki z tego roku, są delikatne, ale już mają potencjał. A tu kilkuletni, bujny okaz. To zasługa między innymi nawożenia na wiosnę. Obsypuję go granulowanym obornikiem. Delikatnie mieszam z glebą i podlewam. Lubczyk uwielbia też gnojówkę z pokrzywem. Aby zachować siłę w liściach, regularnie usuwaj kwiatostany, zanim przekwitną. Roślina nie traci wtedy energii na nasiona i pięknie się rozkrzewia. Dobrymi sąsiadami są ogórki, seler i cebula. Unikaj marchewki i pietruszki. One konkurują o te same składniki odżywcze. Zimą lubczyk zostaje w gruncie, warto go wtedy okryć kompostem, a na wiosnę wystartuje z nową energią. Posadź raz, ciesz się latami. Podziel się filmem z kimś, kto kocha zioła tak jak ty i koniecznie zapisz na później. Obfitości plonów.